<clears throat> Witam serdecznie. Kikowy szlak. Zawoja, Niesłowickie Łąki. Dziś z Zawoi, przepięknego miejsca w Polsce, właściwie u podnóża Tatr, bliziutko. Dzisiaj w ramach Kikowego Szlaku może kilka informacji, znaczy kilka słów na temat pięknych miejsc, szczególnych miejsc, miejsc, które są przesycone energią, które wzbogacają nas, tak pozwalają nam jeszcze doznać bardziej wartość życia, wartość spędzania czasu razem, wartość przyjaciół, no, wartość takiego podążania do swoich celów, ale wspólnie, razem. Dzisiaj w Zawoi mamy warsztaty. Nie powiedziałem, dzisiaj jest 29 wrzesień 2012 i dzisiaj na tych warsztatach, tu w tym pięknym miejscu spotyka się, właściwie już od wczoraj, właściwie od piątku wieczór, no ale dzisiaj pierwsze właściwie takie spotkania z ludźmi, którzy tutaj w okolicy mieszkają, więc dzisiaj spotyka się spora grupa przyjaciół z różnych miejsc Polski. Dzisiaj wymieniamy swoje doświadczenia i do tego wszystkiego wymieniamy to wszystko w tym szczególnym, pięknym, ślicznym miejscu, jakim jest właśnie ta górzysta, bajkowa Zawoja. Magia pięknych miejsc jest niezwykła. To ta siła, ta energia tych miejsc jest naprawdę niesamowita. Dzisiaj byliśmy u podnóża Babiej Góry. Teraz tu jeszcze troszeczkę podchodzę w górę. I były takie momenty, o których powiem jutro, takich momentach, bo takie momenty bardzo ważne. Momenty, w których tak naprawdę ludzie podejmują decyzje. Momenty, w których malutka motywacja może wiele, wiele zmienić. W tych miejscach to niesamowicie widać. To jest takie naoczne. To coś, co właściwie przekłada nam się na nasze życie, na nasze codzienne sprawy, kiedy potrzebujemy podejmować decyzje. Szczególne miejsca, piękne miejsca. To jedno z nich. Jedno z tych pięknych, polskich, przecudownych, prześlicznych miejsc. Do zobaczenia jutro. Hej!